Przekrojem osiowym stożka jest trójkąt równoboczny o boku długości sześć. Objętość tego stożka jest równa. Więc spójrzcie, tym razem mamy jakiś przekrój. Ten przekrój to jest figura, pokażę to tutaj u góry. O, to jest taka figura, jaką tu widać. Przekrój osiowy stożka to tak jakbyśmy przecięli go z góry na dół dokładnie w samym środeczku, tak żeby podstawą była średnica. I wtedy jak sobie wyciągniemy taki trójkącik gdzieś tutaj, to my mamy powiedziane w naszym zadaniu, że jest to trójkąt równoboczny. No mi taki równoboczny za bardzo nie wyszedł, natomiast y, trójkąt równoboczny o boku sześć, więc ja tu podpiszę wszędzie tą szóstkę. Objętość tego stożka jest równa. Znowu, wracamy do wzoru na objętość. Co potrzebuję do wyliczenia objętości? Potrzebuję wysokości i promienia. Promień to będzie oczywiście połowa tej mojej podstawy. Dlatego, że cała podstawa jest średnicą, jak wspomnieliśmy wcześniej, więc tutaj promień to będzie po prostu trzy. Trójka i trójka. I teraz ja muszę wyliczyć tylko wysokość jeszcze tego stożka. Wysokością stożka będzie dokładnie wysokość tego trójkąta równobocznego, który jest przekrojem osiowym naszego stożka. Więc y, mamy taki wzorek na wysokość trójkąta równobocznego. H jest równe a pierwiastek z trzech przez dwa. I możemy z tego wprost skorzystać. Jeśli nie będziecie tego pamiętać, też nic się nie dzieje, bo możecie skorzystać z twierdzenia Pitagorasa. Popatrzcie, twierdzenie Pitagorasa, czyli trzy do kwadratu, tutaj mamy kąt prosty i mówimy o tym małym trójkąciku. trzy do kwadratu dodać jakaś tam wysokość do kwadratu równa się sześć kwadrat. I też wszystko wyjdzie tak samo. Ja podstawię już do tego wzoru na wysokość. E, moje a, czyli całą podstawę, to będzie sześć pierwiastków z trzech przez dwa. Podzielę sobie to przez dwa, skracając, tu będzie trzy, tu będzie jeden, czyli ta wysokość jest równa trzy pierwiastki z trzech. Gdybym liczył z Pitagorasa, mogę to pokazać jeszcze, to wyjdzie nam tak, trzy kwadrat dodać h kwadrat jest równe sześć do kwadratu, czyli dziewięć dodać h kwadrat równa się trzydzieści sześć. No to ja teraz odejmę obustronnie dziewiątkę, mam h kwadrat równe trzydzieści sześć minus dziewięć to będzie dwadzieścia siedem i muszę spierwiastkować obustronnie, żeby się do h dobić, bo na razie mam h do kwadratu. Więc to będzie pierwiastek z dwudziestu siedmiu. A pierwiastek z dwudziestu siedmiu, moi drodzy, no to możemy sobie rozbić jako dziewięć razy trzy. Ja już to robię tak dość szybko, e, dlatego że e, jakby te operacje na pierwiastkach były w poprzednich działach. Gdybyście mieli jakikolwiek problem z tym, wróćcie do playlisty e, z liczbami rzeczywistymi, e, ewentualnie z wyrażeniami algebraicznymi i tam sobie to jeszcze troszkę poćwiczycie i zobaczycie, jakie zadania z tych pierwiastków faktycznie mogą się zdarzyć na maturze.
E, natomiast teraz ta dziewiątka, z tej dziewiątki możemy wyciągnąć pierwiastek, więc ja mogę to wszystko zapisać jako trzy pierwiastki z trzech właśnie, no bo trójka zostanie samotna pod pierwiastkiem. No i wychodzi nam dokładnie to, to samo, jak widzicie. E, czyli teraz jedyne, co mi zostało, to podstawić do wzoru na objętość. jedna trzecia pi r kwadrat, no to u mnie tym r-em jest połowa tej podstawy, czyli ja mogę to zapisać r równa się trzy oczywiście, więc to będzie razy trzy do potęgi drugiej i jeszcze razy wysokość, czyli trzy pierwiastki z trzech. I teraz mi się trochę poskraca, ta trójka z tą trójką mi się skróci, tu będzie jeden i jeden. Pi sobie przepiszę na końcu, natomiast tutaj z przodu będzie trzy do kwadratu, czyli dziewięć i jeszcze będziemy mieli pierwiastek z trzech, czyli dziewięć pierwiastków z trzech pi, ewentualnie no mogę to zapisać w tej bardziej ustalonej, że tak powiem, kolejności, do której przywykliśmy, dziewięć pi pierwiastka z trzech. I taką odpowiedź właśnie mamy w podpunkcie B.